Witam serdecznie wszystkie raki na moim kanale na czytaniu na czerwiec. Zapraszam również na czytania prywatne. Dowolna ilość pytań 60 zł lub duży roczny rozkład 100 zł. Pracuję również z wahadełkiem kryształowym, oczyszczam, energetyzuję, pracując ze zdjęciem pacjenta, bądź oczywiście przez kamerę, jeżeli na to czas pozwala, tak? I cała sesja wynosi 100 zł, tak? Proszę pamiętać, że nie ze wszystkimi może rezonować to czytanie, dlatego że też zależny jest układ planet w naszym horoskopie urodzeniowym. Drogie raczki, i to jest czytanie na czerwiec. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze wszyscy po tej pełni księżyca i po tym nowiu, który był 30 kwietnia, dlatego że ten nów 30 kwietnia zapoczątkował zmiany, a pełnia księżyca je dopełniła, tak? I jest zupełnie nowy początek w naszej podświadomości, tak? W naszych życiach prywatnych. W tej chwili mamy retrogradację Merkurego od 10 maja do 3 czerwca. To czas, kiedy może być nam się bardzo trudno porozumieć. Po raz pierwszy od bardzo dawna Merkury cofa się pomiędzy jednym zaćmieniem a drugim, także to jest sytuacja naprawdę bardzo, bardzo rzadka, więc może nam namieszać trochę w życiu. Pamiętajmy, aby nie finalizować ważnych umów, nie podpisywać jakichś umów, jeśli to jest oczywiście możliwe, dlatego że w energii cofającego się Merkurego zakańczamy, zamykamy i odchodzimy od czegoś, tak? Nie zaczynamy nic nowego, ale jeżeli trzeba, no to mus to mus, tak? Więc nie zapominajmy, kochani, o Jowiszu w Baranie, który powiększa wszystko, więc niech to będą rzeczy dobre, niech to będą pozytywne scenariusze, bo wtedy tych scenariuszy pozytywnych będzie jeszcze więcej, tak? Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że za 2-3 tygodnie mniej więcej, bo ja już też jestem po przeprowadzce, kochani, <laughs> to też była niespodzianka i jestem zupełnie w nowym miejscu, z jednego krańca na drugi, ale cieszy mnie, bo no, muszę powiedzieć, że jestem zadowolona z tego i powiem Wam, że jeszcze 2-3 tygodnie, jak się tu oswoję, zobaczę, gdzie jest poczta i tak dalej, i tak dalej, bo będę musiała zamówić świece rytualne, to wtedy dla wszystkich moich słuchaczy i ludzi, którzy subskrybują kanał, zrobię taki piękny rytuał na obfitość, tak? I zrobimy to razem. Ja podam datę, podam godzinę, będzie film na żywo kręcony, więc zrobimy ten rytuał razem, tak? Dla każdego mojego kochanego słuchacza, tak? A tym razem, moje kochane raczki, zaczynamy. Więc tak, tematem miesiąca to jest rozkład taki na Na czerwiec nowy rozkład mam i tematem miesiąca dla raczków będzie sąd ostateczny, więc sąd ostateczny oznacza zupełnie przełomowy moment, tak? Zmartwychwstanie, raczki będą zmartwychwstaną, tak? Będą zaczynać od nowa, dostrzegą jakąś nową szansę, tak? Myślę, że przy sądzie ostatecznym, tematem miesiąca, gdzie jest sąd ostateczny, uda się rakom wyjść z trudnego etapu w życiu i będzie on w czerwcu na pewno zamykany, tak? Myślę, że obojętnie jaki to byłby etap, czy etap w związku, czy etap w pracy, tak? Czy jakikolwiek inny, czy z nauką, to już Państwo sobie dostosują, dlatego że mówiłam, jak już nie z każdym będzie to czytanie rezonować i każdy ma inne aspekty w życiu, tak? Na wierzchu, tak? Więc sąd ostateczny to jest też ratunek od wszechświata, więc możemy ułożyć sobie swoje sprawy, więc czerwiec dla raków będzie łaskawy i myślę, że w życiu raczków w czerwcu nastąpi przełom. Rozpoczną nowy cykl życia, zamykając totalnie poprzedni, tak? Sąd ostateczny to jedna z najbardziej oczyszczających kart, pozwala odejść od tego, co już nas nie karmi, tak? Umożliwia wybaczenie, zapomnienie krzywd, przebudzenie do nowego rozdziału w życiu, tak? I raki będą się musiały zastanowić, jak będą chciały to przeżyć, tak? Zastanowić się nad tym rozważnie, dlatego że w miesiącu czerwcu przy karcie sądu ostatecznego raczki będą czuły, że są chronieni przez siły wyższe. To jest też ochrona właśnie sił wyższych. To jest naprawdę piękna karta, tak? Również w miłości odrodzenie się to jest oznacza przełomowy moment, w którym należy dokonać też podsumowania tego, co dotychczas wydarzyło się w danej relacji i podjąć decyzję, tak? Czy lepiej się rozstać, czy pozostać, tak? Na pewno w karcie sądu ostatecznego zbliża się moment, w którym będzie oczyszczenie dla obu stron, nie tylko dla jednej, dla obu stron. W związkach mówi się o dojrzałości, akceptacji, odmienności innej osoby, tak? Dla osoby samotnej sąd ostateczny stanowi wskazówkę, by zwrócić się do swojego wnętrza i zapytać o przewodnictwo, tak? Wszechświat chce pomóc w odnalezieniu tej miłości, więc podpowie, co należy zrobić, aby tą miłość odnaleźć. Bądź być może już kogoś znacie, tak? I nie wiecie, jak do tej miłości trafić, tak? Sąd też ostateczny jest symbolicznym przedstawieniem takich chwil, w których widzimy sprawy dokładnie takimi, jakimi są.
Nie przez pryzmat cierpień, nie przez pryzmat też różowych okularów, ale widzimy sprawy bardzo trzeźwo. Dobrze, jak rozpocznie się miesiąc? Rozpocznie się miesiąc tak, że raczki w miesiącu czerwcu będą przypominali sobie, że we wszechświecie musi być równowaga pomiędzy dawaniem i braniem. Ta równowaga musi być zachowana, tak? <coughs> Przepraszam, coś mi gardło w ogóle siada, nie wiem. 6 denarów to teoretycznie pozytywna karta, jednak ogromne znaczenie ma w niej kontekst sytuacji, kochani. Czy raczki będą miały poczucie, że od siebie więcej dają i nie dostają nic w zamian? Czy ktoś na przykład w danej relacji pomaga drugiej stronie, ją wspiera, a druga strona zdaje się tego nie zauważać, tak? Czasem ta karta właśnie zachęca do tego, by być hojnym i wspierającym, bo spotka się to z taką samą odpowiedzią również, tak? Wszystko zależy od kontekstu naszych myśli i to, co wewnątrz siebie pytamy, tak? Więc myślę, że w otoczeniu kart innych ta karta może informować nas, że w związku, czy w relacji, czy w pracy, czy jakiegokolwiek innego aspektu, prawda? Proszę sobie to dopasować. Może informować nas o tym, że w związku czy relacji doskonale współpracują oba pierwiastki. Obie strony w równym stopniu dają i otrzymują, mogą liczyć na swoje wsparcie, tak? Czyli jak rozpocznie się miesiąc? Rozpocznie się miesiąc taką równowagą, dojście do równowagi, być może też wewnętrznej, prawda? Główne wyzwanie miesiąca to jest dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy. Główne wyzwanie dla raka to będzie pozbyć się już tej dziesiątki mieczy. Owszem, 10 jest jednocześnie, to jest karta brama, tak? Czyli sąd ostateczny, proszę, równowaga i karta brama. No po prostu macie taki przekaz czytelny, że głowa mała, więc będziecie już od tego odchodzić, tak? Dziesiątka mieczy to jest 10, 1 i równocześnie czegoś koniec i czegoś początek. Więc, drogie raczki, będziecie, głównym wyzwaniem dla Was będzie odejść od tej dziesiątki mieczy już, od tego wspominania, tego, co Was spotkało, od tych krzywd, od tego wszystkiego i wejścia w zupełnie nowy początek przy sądzie ostatecznym. Dlatego, że 10 mieczy, tak jak już powiedziałam, jest to karta brama, przejścia na wyższy poziom. Dla Was to będzie wyzwaniem. I jak to wyzwanie się zakończy, rozwiązanie, dlatego że będziecie przy tym szukać też rozwiązania. I karta numer 4, czyli rozwiązanie wyzwania, jest to karta dziesiątki kielichów, karta przepiękna, rozwiązanie tego wyzwania, tak, tego problemu. 10 kielichów dla Was to będzie spełnienie w życiu uczuciowym. Przyjmuje różne znaczenia w zależności od sytuacji, o co chcecie wewnętrznie siebie zapytać, tak?
Karta dziesiątki kielichów ukazuje harmonijny związek, pełne radości życie, spełnienie takie rodzinne, tak głęboka więź, również z przyjaciółmi, tak? Jeśli jednak raczki nie wyjdziecie z tej karty dziesiątki mieczy, nie zostawicie jej, dziesiątka kielichów będzie mówić negatywnie o znaczeniu, będzie mówić negatywnie, więc dziesiątka kielichów będzie zalecała znowu ostrożność, tak? Przestrzega wtedy przed zbytnim rozmarzeniem się lub nieszczerymi obietnicami na przykład drugiej osoby, partnera, szefa, tak? Bo to może dotyczyć każdego aspektu w życiu. Także <clears throat> raczki, wyzwaniem waszym będzie odejść od tej dziesiątki mieczy, od wspominania tych strasznych rzeczy, które was spotkały, tak? Tych ciężkich rzeczy, a wtedy zadzieje się, kochani, to dziesiątka kielichów, tak? Spełnienie marzeń. Dziesiątka kielichów reprezentuje wartości rodzinne, kochani. Wszelkie relacje, do których się ta karta odnosi, powinny być stabilne, tak? Gdy czujemy spokój na myśl o osobie, o którą na przykład wy chcecie zapytać, obojętnie czy to jest szef, czy nie, zapowiada pogłębienie tej relacji, tak? Zbliżenie się do siebie. Dla raków jest szansa też na ślub w tej karcie. Jeśli jednak na przykład to dotyczy kogoś, kto wzbudza w Was wątpliwości lub obawy, karta zadaje nam pytanie, czy zbytnio nie idealizujemy tego związku, czy zbytnio nie idealizujemy tej osoby, tak? Bo idealizowanie tej osoby daleko nas nie zaprowadzi. Więc drogie raczki, rozwiązanie wyzwania to będzie otworzyć serce i wyjść z tej dziesiątki mieczy, tak? No i proszę, jak zakończy się miesiąc? Miesiąc się kończy królem buław. <laughs> Pięknie, więc raki tutaj zaczynają działać, tak? Raczek nie będzie wiedział, co to jest nieśmiałość, tak? Z wielkim zaangażowaniem będzie okazywał zainteresowanie i będzie bardzo dążył szybko do spełnienia tego, co ma na sercu, tak? Przede wszystkim, więc myślę, że drogie raczki ruszą tutaj z kopyta, pewne siebie, tak? Energia ognia, król buław. No, jak nie rakowa energia, przepraszam, muszę wziąć łyka, bo gardło mi po prostu siada. Nie wiem, co się stało, to chyba alergiczne na te wszystkie pyły. I muszę powiedzieć, że król buław to jest bardzo piękna karta. Bardzo piękna karta. Króla buław nigdy nie traktuje się lekceważąco, tak? Troszeczkę może być nieco próżny, ale nic nie szkodzi. Widocznie raczek potrzebuje być w centrum uwagi, aby wzbudzić podziw, tak?
i pokazać swoje sukcesy, tak? I przede wszystkim raczki mają wielkie serce. Są troskliwe, tak? Kochane, troskliwe, opiekuńcze, ale muszą przede wszystkim wyjść z tego użalania się, z tego bólu, który przeszł, zamknąć to całkowicie, a wtedy idzie do raczków spełnienie marzeń. Piękny związek, piękna rodzina, bądź piękna praca, tak? I raczki zaczynają działać pełną parą już w czerwcu. A z przełożenia, kochani, <coughs> przepraszam, królowa kielichów. Ryby, rak, skorpion. Raki będą uczuciowe, obudzą się w nich uczucia, tak, więcej serca włożą w swój projekt, bądź stanie na ich drodze kobieta spod znaku ryb, raka, skorpiona, tak? Więc, kochani, życzę Wam naprawdę jak najlepiej, wszystkiego dobrego, kochane raczki. I pamiętajcie, że niedługo już będę na pewno się ogłaszać. Będzie dla Was, kochani, rytuał obfitości. To będzie taki prezent ode mnie dla Was z okazji tych pięknych zmian, które się rozpoczęły. No a Wam życzę wszystkiego dobrego i jeżeli podobało Wam się, proszę zasubskrybujcie mój kanał. Wszystkiego dobrego.